Cześć widzowie, dzisiaj będziemy sobie grać na naszym świecie, jak zwykle, i dzisiaj zamierzam pójść do kopalni. Więc może zaczniemy od naprawienia tego, bo to zawsze się tak ustawia i to wkurzające jest. Więc zrobiliśmy troszkę rzeczy w ostatnim odcinku. Mamy magazyn na górze, tak jak tutaj widzicie. Mamy małą farmę, ale działa. Więc dzisiaj idziemy pokopać, bo tak jak widzicie nie mam w ogóle zbroi, więc zrobię sobie to, co teraz mogę. To chyba zadziała tak. Jeszcze tu. Okej. Okej, powinniśmy już być bezpieczni na naszą wycieczkę do cave'a. Więc zrobię sobie jeszcze troszeczkę pochodni. Bo kto wie? Może Herobrine nas nawiedzi, nie wiem. Dobra. Idziemy tutaj. Naszego cave'a. Po co? Co? Okej. Okej, tego się nie spodziewałem. Miałem się kopać w dół, ale chyba zmiana planu. To nie jest przyjemny dźwięk. Ale co, no nic nam nie zrobi, co nie? Jest tu strasznie ciemno. I strasznie w tej kopalni, ale nie jest aż tak źle. Idziemy dalej, o nie. Zombiak. O, więcej żelaza, tak. Okej, idziemy tutaj. <gasps> Węgiel i dużo żelaza znowu. To strasznie dobrze. Będziemy bogaci. Okej, teraz troszkę węgla. No i zbieramy ten węgiel i idziemy dalej. Okej.
O, węgiel. Mam nadzieję, że się nie zgubię, bo tutaj troszkę ciemno w tym cave'ie. Dobra. Może już byśmy się wracali? Chciałbym zbudować taką dużą farmę, może nie wiem. Jest tyle rzeczy do zrobienia na tym świecie. Ja nie wiem, od czego zacząć. Zobaczymy. 45 węgla. Okej. Co to było? Jezus. Straszne są te dźwięki jaskini. Boję się ich. O nie, tylko nie szkielet. One są strasznie mocne, te szkielety. Powinienem mieć tutaj jedzonko. O, tak, dobrze, jestem już zdrowy. Strasznie to chcę już wrócić, ale... Może diamenty? Nie wiem, boję się. Chyba nie tak, że będzie jakiś Herobrine. Strasznie mi już boli głowa od bycia w tej kopalni, bo strasznie tu. A tu niczego nie ma. Ja już myślałem, że diamenty. Nie słychać tu wodę, ale chcę się nigdzie przekopywać. O, co to? My jesteśmy na którym poziomie? E28. To może tam widziałem jakieś takie dziwne numerki. Tam są chyba potwory. To pójdziemy tam. Jak to było tam? O nie, tu jest bardzo dużo mobków. Mi się nie uda pokonać wszystkich tych mobków.
Jest strasznie tu w tym cave'ie jeszcze. Teraz mi się kill rozwali. A no. Co ja teraz zrobię? Dobra, mam patyki, więc... Czy ja słyszę tego małego zombiaka? To nie jest dobre. Okej. Okej, zobaczmy, co tu jest. Trochę żelaza. <gasps> Wow. Okej, zobaczmy. O Jezus. Jeszcze niczego nie ma. Wykopałbym ten proch. Trzeba przepalić żelazo. To 3 żelaza aż. Jezu, jakiś zombiak tam chodzi, to straszne jest. Nie mamy też patyków, co zrobię? Okej. Trzeba zrobić więcej pochodni, bo nie ma. Okej, mamy żelazo. A jeszcze tutaj trzeba... Nie mam patyków, okej. Okej, kopiemy. Bo długo się kopie ten kamień. Co się w ogóle z nim robi? A chyba tam się robi mechanizmy z nim. O, 9 mamy. Nie wiem, zniknął to. Zniknął ten proch. Uuu, 19 mamy. Bym chciał troszkę diamentów.
Ja chyba tam nie pójdę. Chyba już się będę wracał, bo strasznie tu. Nie, nie mogę dopłynąć z tej wody. O. Dobra, wracam się. Mamy trochę tego prochu, on chyba dobry jest. To coś zrobię z tego prochu, nie wiem, zobaczymy. Ale mamy żelazo, więc to jest ważne. Tutaj, okej. Hej, gdzie było wyjście? No i tutaj barykaduję. Pewnie jest noc już. Chyba tu. Dobrze, że znalazłem tą kopalnię. O, to było straszne. Dobra, jedno mi wystarczy. Okej, ale gdzie było wyjście? Tu? Tak, tu. Wychodzimy stąd. Strasznie tu. Ja nie lubię tych kopalni, straszne są bardzo. Okej. Wychodzimy stąd. Noc jest, o nie. Czyli ja cały czas miałem włączoną jakąś mgłę? Bo tak sobie patrzę, o to tak ciemno? O tak było. Ja patrzę, co tak ciemno i klikam F, no. Dobra, o nie, zjadłem mięsko niechcący. Teraz trzeba iść więcej piecyków zrobić. Tutaj przepalę troszkę tego. Idę jeszcze po jedzonko. Okej, tutaj powinno być tak, to jest całe jedzenie. 4 muszę mieć w ekwipunku i to mi starczy. Okej. Idziemy jeszcze zobaczyć, czy są jakieś świneczki, bo chyba słyszałem. O. Teraz zbieramy pełne jedzonka. Nie, szkielet tam jest. Teraz się prześpię i tu wrócimy.
Okej, i śpimy. Miejmy mieczek w gotowości to. No i tak przetrwaliśmy. Nie, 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 nie przepalajmy tego, kolekcjonujmy te mięsko. Okej. Ja tutaj wstawię wełnę. Tutaj itemy, które mi się już nie przydadzą na ten moment. Okej. To powinno starczyć. Pójdziemy zabić te świneczki jeszcze. Co w ogóle się da zrobić z tym redstone'em? Jakby ja umiem robić redstone. Nie wiem. Jakby ja wiem, ale to się robi na wersji beta z redstone'em. Tutaj też są rzeczy, nie znam się na tym. Idziemy szybko jeszcze mięso tam włożyć do skrzyneczki. Okej, i mamy dużo mięska. Okej, widzowie, to by było dziś na tyle. Jeżeli chcecie więcej Minecrafta, to proszę dajcie lajka i subskrypcję, bo bardzo chcę mieć dużo subskrypcji i lajków, to by było fajne. Więc jak chcecie więcej filmików z Minecrafta, no to dajcie lajka i suba. No, więc pa.